Witam serdecznie, tu Bagietka Michał, lecimy, lecimy, nie śpimy. To jest nasz domek, gdzie śpimy. Także idę zobaczyć strumyk, który płynie se zwolna. Także pierwsza informacja, tamten live jest usunięty, bo rozjebał mi się telefon. Taka informacja jest. Rozjebał mi się telefon. Kaput. System padł chyba, czy coś w tym rodzaju. Nie idzie go w ogóle zresetować, także po prostu tamten live koszmarnie wyszedł i w ogóle jakieś ustawienia dziwne się porobiły, że po prostu kamerka miniaturka była tutaj, wy widzieliście tło ekranu, także po prostu no kicha lipa, a chciałem wam zrobić materiał ze Czarnej Góry, no nie wyszło, ale będziemy się w niedzielę wspinać na następną górę, więc tam materiał, gogle szpiegowskie są ustawione, także po prostu patrzcie, jak ładnie szumi, jak ładnie tutaj świeżo, cisza, spokój. Także no idealne miejsce na wypoczynek, idealne miejsce na wypoczynek. Także pozdrawiam i lecimy, lecimy, nie śpimy. Jutro nie wiem dokładnie co, wiem, że po śniadanku 2 kilometry biegniemy na trening z innym klubem. Też chcę wam poinformować, jeśli się znajdzie z tych rejonów youtuber, jeszcze powiem co to po prostu mój trener z trenerem innym robią galę taką po cichu, nie tak, że w telewizji, i będę mógł wystąpić na tej gali i sprawdzić się, czy jestem kozak, czy nie. Także po prostu zobaczymy. Trener będzie rozmawiał jeszcze z tamtym trenerem, także może coś fajnego wyjdzie z tego. Jak nie chcą mnie we Fame MMA, to ja se znajdę inną galę. A kuku. Także po prostu lecimy, lecimy, nie śpimy. Także piękne widoki, piękne wszystko, także wszystko zalesione, cisza, spokój. Tu jeszcze nawet nie doszło do tej mechanizacji, tego hałasu, co jest we Warszawie, czy tam w Lesznie, czy w Kościanie, czy na przykład w waszych dużych miastach. Tu jest cisza, spokój i gitara, a gitara strun ma wiele, struna miłości stoi na czele. Także lecimy, lecimy, nie śpimy. Ja was z gwiazdeczką pozdrawiam, także elo, po!